Twój kot śpi trochę dłużej. Urocze, prawda? Ale co, jeśli to tak naprawdę desperackie wołanie o pomoc? Większość właścicieli myśli, że to po prostu normalny proces starzenia. Ja też tak myślałem, dopóki weterynarz nie zdradził mi, że te drobne zmiany mogą oznaczać, że twój kot cierpi, a nawet umiera. W tym filmie odkryję ukryte oznaki, których dziewięćdziesiąt dziewięć procent właścicieli nie dostrzega, a na koniec podzielę się siedmioma sprawdzonymi sposobami na wydłużenie kociego życia. Zostańcie ze mną, bo prawda o starzeniu się kotów jest głębsza, niż nam się wydaje. Numer jeden znak. Zmniejszenie energii i zabawy. Jednym z najbardziej bolesnych objawów starzenia się kota jest stopniowy zanik energii. Ten kociak, który kiedyś fruwał po pokoju w rozmytym futrze i radości, teraz woli wygodę cichego kąta lub ciepłego koca. Ta zmiana nie jest tylko emocjonalna, ale i biologiczna. Metabolizm zwalnia, mięśnie tracą masę, a chrząstka stawowa zanika. Wiele starszych kotów doświadcza już pierwszych objawów zapalenia stawów, przez co wska na kanapę czy gonienie zabawki sprawia im fizyczny ból. Ich serca i płuca również tracą sprawność, przez co nawet krótkie biegi szybciej się męczą. To, co wygląda na lenistwo, tak naprawdę jest oszczędzaniem cennej energii przez ich organizm. I choć trudno to dostrzec, to jednocześnie silne przypomnienie. Twój kot dawał ci lata zabawy i radości, a teraz potrzebuje twojej cierpliwości i czułości bardziej niż kiedykolwiek. W końcu wkracza w spokojniejszy etap życia. Jaka była pierwsza zmiana, którą zauważyłeś w zachowaniu swojego kota? Podziel się nią w komentarzach. Numer dwa znak. Trudności ze skakaniem i poruszaniem się. Był czas, kiedy twój kot bez wysiłku wskana blaty, parapety i twoje kolana. Ale z wiekiem każdy ruch zwalnia, a każdy skok wymaga kalkulacji. Możesz zauważyć wahanie przed wejściem na kanapę, pauzę przed skokiem, a nawet całkowite porzucenie skoku. To nie upór. To narastające obciążenie artretyzmem, zanikiem mięśni i sztywnością stawów. Badania pokazują, że zanim kot osiągnie dwanaście lub czternaście lat, ponad sześćdziesiąt procent z nich ma już pewien stopień choroby zwyrodnieniowej stawów. Chrząstka chroniąca kości ulega zużyciu, przez co każdy krok lub lądowanie jest bolesne. Kręgosłup traci elastyczność, a tylne kończyny, niegdyś ich największe źródło siły, stają się słabsze. Rezultatem jest widoczna powolność, ostrożność wynikająca ze strachu przed bólem. Ta zmiana może być jedną z najłatwiejszych do zauważenia oznak starzenia, ponieważ zmienia sposób, w jaki twój kot wchodzi w interakcję ze światem. Może preferować niższe miejsca odpoczynku, unikać schodów lub wybierać twoje kolana zamiast wysokiego miejsca. Dla ciebie jest to przypomnienie, że kot, który kiedyś dominował na wysokościach twojego domu, jest teraz bardziej delikatny, zasługuje na twoją cierpliwość i bardziej przyjazne, łatwiejsze do odnalezienia otoczenie.
Numer trzy. Znak. Zmiany wagi. Zmiany wagi u starszych kotów rzadko są przypadkowe. Najczęściej są sygnałem ostrzegawczym od organizmu walczącego z czasem. Niewyjaśniona utrata wagi może być spowodowana nadczynnością tarczycy, chorobami nerek, a nawet rakiem, wszystkimi bardzo powszechnymi schorzeniami u starszych kotów. Wraz ze spadkiem masy mięśniowej z wiekiem, nawet normalny apetyt nie wystarcza, aby utrzymać ciało w dobrej kondycji. Z drugiej strony, niektóre koty tyją, zwłaszcza jeśli zapalenie stawów ogranicza ich ruchy i spowalnia metabolizm. Nadmiar tkanki tłuszczowej może obciążać i tak już osłabione stawy i narządy, dodatkowo przyspieszając proces starzenia. Za tymi zmianami fizycznymi stoją złożone procesy biologiczne. Nerki, które nie filtrują toksyn, tarczyca, która produkuje nadmierną ilość hormonów lub insulinooporność prowadząca do cukrzycy. Możesz zauważyć bardziej uwydatniony kręgosłup lub biodra albo cięższy brzuch niż wcześniej. Te zmiany są wyraźnym sygnałem, że twój kot stracił równowagę. Najsmutniejsze jest to, że nie potrafią wytłumaczyć swoich problemów. Tylko ich ciała mówią prawdę. Twoją rolą jest teraz to zauważyć, działać z troską i zapewnić mu niezbędne wsparcie medyczne i komfort. Numer cztery. Objaw. Włosy matowe lub matowe. Sierść kota zawsze była symbolem witalności. Lśniąca, miękka i zadbana. Jednak z wiekiem ta uroda zaczyna tracić swój blask. Kiedyś gęsta i lśniąca, futro może stać się cienkie i nierówne, a kolor matowy i bez życia. Nauka wyjaśnia to na kilka sposobów. Po pierwsze, gruczoły łojowe, które produkują naturalne oleje utrzymujące miękkość i połysk, stają się mniej aktywne z wiekiem. Po drugie, jeśli artretyzm lub ból stawów utrudniają pielęgnację, kot może przestać dbać o sierść, co powoduje jej splątanie i szorstkość. Ukryte choroby, takie jak problemy z nerkami, nadczynność tarczycy czy anemia, również przyczyniają się do pogorszenia jakości sierści. To, co kiedyś wydawało się promienną urodą, jest teraz cichym sygnałem, że organizm podupada. Ta widoczna zmiana może być szczególnie ekscytująca dla właścicieli, ponieważ futro zawsze było symbolem elegancji i dumy kota. Ale matowa sierść kryje w sobie przesłanie. Twój kot nie zaniedbuje się celowo. Twój organizm po prostu nie nadąża. Na tym etapie delikatne szczotkowanie i dotykanie stają się gestem miłości, który zastępuje to, co zabrał czas. Jakie inne oznaki fizyczne, poza sierścią, zauważyłeś u swojego kota, które cię niepokoją? Numer pięć. Objaw. Trudności z żuciem lub połykaniem. Jedzenie powinno być prostą radością, ale dla starszych kotów może stać się prawdziwą walką.
Możesz usłyszeć chrupanie, zobaczyć, jak jedzenie wypada z pyska lub cofa się od miski po kilku bolesnych kęsach. Przyczyną są zazwyczaj choroby zębów, zapalenie dziąseł lub złamane zęby, schorzenia, które dotykają prawie siedemdziesiąt procent starszych kotów. Te bolesne problemy sprawiają, że żucie staje się nie do zniesienia. Jednocześnie mięśnie gardła słabną z wiekiem, a pogorszenie stanu neurologicznego może utrudniać połykanie. To, co kiedyś było instynktowne, staje się walką. Nauka wyjaśnia, że gdy receptory bólu w jamie ustnej aktywują się bez przerwy, mózg zaczyna kojarzyć jedzenie z cierpieniem, co prowadzi kota do unikania jedzenia. Dla właściciela obserwowanie tego jest niezwykle bolesne. Przygotowujesz ulubiony posiłek swojego przyjaciela, tylko po to, by zobaczyć, jak odwraca się, głodny, ale nie mogąc znieść bólu. Każda próba jedzenia wydaje się porażką dla niego i dla ciebie. W takich chwilach cierpliwość, bardziej miękkie jedzenie i opieka medyczna mogą przynieść ulgę, ale głębsza prawda jest oczywista. Ich ciała przypominają wam, że każda czynność jedzenia wiąże się z kosztami, a waszym zadaniem jest sprawić, by te koszty były jak najniższe. Numer sześć. Znak. Poszukiwanie samotności i izolacji. Koty zawsze były nieco tajemnicze, ale z wiekiem ich instynkt izolacji staje się silniejszy. Możesz znaleźć swojego kota chowającego się w szafie, pod łóżkiem lub w ukrytych kątach domu. To zachowanie nie jest odrzuceniem, ale instynktem przetrwania. W naturze chore lub umierające zwierzęta chowają się, aby chronić się przed drapieżnikami. Ten instynkt nadal istnieje w ciele twojego kota, nawet w bezpiecznym domu. Nauka nazywa to izolacją ochronną, zachowaniem aktywowanym, gdy organizm wyczuwa słabość. Osłabienie neurologiczne, ból i zmęczenie podsycają tę potrzebę samotności. Możesz mieć wrażenie, że się odsuwają, jakby twój ukochany towarzysz nie chciał już twojej obecności. Ale prawda jest taka, że próbują chronić się przed słabością. Za każdym razem, gdy znajdziesz je chowającego się, czujesz ukłucie w sercu i przypominasz sobie o ich naturze. I choć mogą chcieć być same, twoja spokojna obecność w pobliżu, siedzenie w ciszy i mówienie cicho może zniwelować ten dystans. Nawet jeśli się izolują, to czego naprawdę potrzebują, to pewność, że nie znikną sami, że miłość nadal ich znajdzie, nawet w cieniu. Numer siedem. Objaw. Zwiększone pragnienie lub oddawanie moczu. Zmiany pragnienia mogą wydawać się drobne, ale niosą ze sobą ogromny ciężar w życiu starszego kota. Kot, który nagle pije nadmiernie, może zmagać się z chorobą nerek, cukrzycą lub niedoczynnością tarczycy. Nerki, które filtrują toksyny, tracą funkcję z wiekiem, powodując odwodnienie i desperackie zapotrzebowanie na wodę.
Z drugiej strony, kot, który całkowicie przestaje pić, może znajdować się w końcowym stadium choroby, kiedy organizm zaczyna tracić ważne funkcje życiowe. Nauka jest poważna. Regulacja płynów jest kluczowa dla przetrwania, a gdy zawodzi, toksyny gromadzą się we krwi, prowadząc do nudności, zmęczenia i dalszego pogorszenia stanu zdrowia. Możesz zauważyć, że twój kot częściej krąży wokół miski z wodą lub, przeciwnie, odmawia do niej zbliżenia. To nie są głupie dziwactwa. To sygnały ostrzegawcze. Najsmutniejsze jest uświadomienie sobie, jak coś tak prostego jak woda może ujawnić kruchość życia. Kiedyś twój kot pił energicznie, teraz każdy łyk, a raczej jego brak, niesie ze sobą ciężar śmierci. To przypomnienie, że należy zwracać szczególną uwagę, działać szybko i nigdy nie ignorować cichych sygnałów, jakie wysyła nasze ciało. Numer osiem. Objaw. Utrata kontroli nad pęcherzem lub jelitami. Kiedy starszy kot zaczyna tracić kontrolę nad pęcherzem lub jelitami, może to wydawać się druzgocące. To niegdyś czyste i ostrożne stworzenie może nagle zabrudzić swoje legowisko, podłogę, a nawet siebie. Nauka jest jednoznaczna. Nerwy kontrolujące wydalanie słabną z wiekiem, a napięcie mięśni pęcherza i odbytu maleje. W niektórych przypadkach choroby nerek lub cukrzyca zwiększają oddawanie moczu, przytłaczając resztki kontroli. Pogorszenie stanu neurologicznego, podobne do demencji u ludzi, również odgrywa rolę, utrudniając im zapamiętanie, gdzie jest kuweta. Dla kota ta strata jest nie tylko fizyczna, to upokarzające. Koty są instynktownie bardzo czystymi zwierzętami, a kiedy nie potrafią kontrolować swojego ciała, powoduje to stres i dezorientację. Dla ciebie jest to bolesne, ponieważ wypadki służą jako ciągłe przypomnienia, że ich niezależność się wymyka. Ale za frustracją kryje się szansa na okazanie najczystszej miłości. Okazując cierpliwość, starannie sprzątając i zapewniając łatwy dostęp do kuwety, pokazujesz, że ich godność nie została utracona i że nawet gdy ich ciała przestają działać, nadal zasługują na twoją opiekę i szacunek. Numer dziewięć. Znak. Nie reaguje już na zabawki i uczucia. Być może jednym z najsmutniejszych objawów starzenia się jest moment, gdy kot przestaje reagować na rzeczy, które kiedyś przynosiły mu radość. Zabawka, która kiedyś sprawiała, że biegał po domu, teraz leży nietknięta. Twoje delikatne wołanie lub pogłaskanie po dłoni może już nie wywoływać mruczenia ani podniecenia. Naukowo rzecz biorąc, ten brak reakcji jest powiązany z pogorszeniem funkcji neurologicznych, utratą zmysłów i zmęczeniem, ponieważ organizm kieruje całą swoją energię na przetrwanie. Endorfiny, hormony związane z przyjemnością, spadają z wiekiem, odbierając chęć do zabawy.
Ale emocjonalnie przesłanie jest silniejsze niż nauka. Ich świat słabnie. Czujesz, jakby więź, którą budowałeś latami, wymykała ci się z rąk. Ale jest ważna prawda, której warto się trzymać. Nawet jeśli nie reagują tak jak kiedyś, w głębi duszy nadal cię znają. Twoją obecność, twoje uczucie i twoją miłość. Te rzeczy docierają głębiej niż jakakolwiek zabawka czy gra. Nawet w ciszy, nawet w bezruchu, twój kot cię czuje. A czasami najcichsze chwile, takie jak głowa spoczywająca w dłoniach, są największym znakiem zaufania, jaki wciąż mogą dać. Numer dziesięć. Wskazówka. Podstawowa opieka i długowieczność. Poza medycyną istnieje najpotężniejsza siła przedłużająca życie kota – miłość. Badania na ludziach i zwierzętach pokazują, że czułość redukuje stres, obniża poziom kortyzolu, wzmacnia układ odpornościowy i wydłuża życie. Dla kotów komfort zaufania jest równie ważny jak każde leczenie. Delikatny dotyk twojej dłoni, ciepło twoich kolan, znajomy dźwięk twojego głosu – wszystko to uwalnia oksytocynę, hormon miłości, który uspokaja lęk i koi ból. W późniejszych latach życia, gdy świat staje się mniejszy, a ich ciała słabsze, twoja miłość staje się dla nich fundamentem. Dla nich nie jesteś tylko ich właścicielem. Jesteś ich bezpieczeństwem, komfortem i sensem życia. Może się to wydawać proste, ale nigdy nie lekceważ uzdrawiającej mocy twojej obecności. Siedzenie obok nich, czesanie ich futra, mówienie do nich cicho, te gesty mogą przedłużyć ich życie, dając im wolę kontynuowania. Miłość nie może zatrzymać czasu, ale może zmienić sposób, w jaki go doświadczamy. A dla twojego kota to uczucie może wystarczyć, aby trudne dni zamieniły się w cenne lata. Widzisz, to, co wydaje się drobnymi szczegółami z codziennego życia twojego kota, może opowiadać ci historię, na którą nie byłeś gotowy. Starzenie się jest procesem naturalnym, ale nie musi być równoznaczne z cierpieniem. Rozumiejąc oznaki, stajesz się największym obrońcą swojego najlepszego przyjaciela, dbając o to, by jego ostatnie lata były wypełnione spokojem, komfortem i, przede wszystkim, miłością. Najważniejsza lekcja, jaką możemy z tego wszystkiego wyciągnąć, to to, że nasza obecność i troska to najwspanialsze dary, jakie możemy dać kotu. Kochają nas bezwarunkowo, a naszym obowiązkiem jest odwzajemnić tę miłość z takim samym oddaniem.